Zadanie pierwsze. Ze wzoru wyznacz podaną obok zmienną. I w podpunkcie A mamy tutaj taki wzór, że A plus B, przepraszam, A razy B, tam jest, A razy B plus C równa się 1. I mamy wyznaczyć literkę B. To w pierwszej kolejności pozbądźmy się tego C, czyli jakby to było przenieść na drugą stronę. Czyli mamy A razy B równa się 1 odjąć C. Teraz przeszkadza nam tutaj zdecydowanie samo A, więc żeby się go pozbyć, to obie strony dzielimy przez A. I wychodzi nam, że B to się równa 1 odjąć C, a w mianowniku jest A. Teraz przykład B i mamy x plus y nad 2 równa się c. Potrzebujemy mieć x, więc w pierwszej kolejności pozbądźmy się mianownika. Aby się pozbyć mianownika, trzeba przez niego pomnożyć. Czyli mnożę sobie i robi mi się coś takiego. 2, czyli 2 pierwsze, razy x plus y na 2 równa się 2c. To się skraca, czyli zostaje nam tutaj tylko x plus y równa się 2c. Mieliśmy wyznaczyć x, więc przenosimy y na drugą stronę. To mamy x równa się 2c minus y. Teraz tu jest tak, k w nawiasie L dodać m równa się t i potrzebujemy literki m. Pozbądźmy się najpierw k, czyli obie strony dzielimy przez k. Zostaje nam L plus m równa się t nad k, bo kreska ułamkowa to to samo co znak dzielenia. Teraz przenosimy sobie L, czyli minus L i mamy m równa się t nad k odjąć L. Zadanie drugie, rozwiąż równania. No dobrze, wszystko to, co jest przed nawiasem, mnożymy to, co jest w nawiasie w podpunkcie A, czyli jest 2 razy x, to będzie 2x. Tutaj 2x dodać 2 razy 3 to jest 6, równa się 12 dodać x. X do x, cyferki do cyferek. Czyli mamy 2x odjąć x równa się 12 minus 6, czyli wychodzi nam, że x równa się 6. Teraz przykład B. Wymnażamy sobie 3 razy 2 to jest 6. Odjąć 3x, dodać 2 równa się 3. Odjąć 1 druga x, odjąć 1 druga.
Obie strony razy 2 mnożymy, żeby się pozbyć tych ułamków na końcu. 6 razy 2 to jest 12, odjąć 6x, dodać 4, równa się 6, odjąć x, odjąć 1. Robimy sobie redukcję. Najpierw po tej stronie. 12 plus 4 to jest oczywiście 16, odjąć 6x równa się 6 minus 1 to jest 5, odjąć x. X do x, cyferki do cyferek, czyli mam minus 6x dodać x równa się 5 odjąć 16. Tu jest minus 5x równa się minus 11. Obie strony dzielimy na minus 5, czyli x równa się 11 piątych. Zadanie trzecie. Bilet ulgowy do cyrku jest o 6 zł tańszy od biletu normalnego, a za 4 bilety normalne i 2 ulgowe zapłacono 114 zł. Ile należałoby zapłacić za 3 bilety normalne i 1 bilet ulgowy? No to zapisujemy sobie. Bilet ulgowy do cyrku jest o 6 zł tańszy od biletu normalnego. Czyli x to będzie cena biletu normalnego, cena normalna, a x odjąć 6 to jest cena ulgowa. Za 4 bilety normalne, czyli 4x i 2 bilety ulgowe, czyli 2 razy ilość tych, czyli x odjąć 6, równa się 114 zł. Czyli tak, 4 tutaj to przekształciłam sobie w równanie. 4 bilety normalne, czyli 4 ilość razy cena, 4x, dodać 2 bilety ulgowe, czyli znowu ilość razy cena równa się tyle. Spróbujmy to sobie rozwiązać. Mamy 4x dodać, tu wymnażamy 2x odjąć 12 równa się 114 zł. 4x plus 2x to jest 6x równa się 114 zł i przenosimy 12 na drugą stronę, pamiętając, że przenosząc zmieniamy znak na przeciwny. Wychodzi nam z tego 6x równa się 114 plus 112 to jest 126.
126 podzielmy na 6. 12 na 6 to jest 2. 2 razy 6 to jest 12, tu nic nie ma, spada szóstka, 6 na 6 to jest 1. Czyli wychodzi nam, że x to jest 21. Czyli bilet normalny kosztuje 21 zł, a bilet ulgowy to jest 21 minus 6, czyli 15 zł. Teraz pytanie, ile należałoby zapłacić 3 bilety normalne i 1 bilet ulgowy? Czyli 3 razy 21 dodać 15 to jest 63 zł plus 15, co daje nam 78 zł. Czyli odpowiedź to za 3 bilety normalne i 1 bilet ulgowy trzeba zapłacić 78 zł. Zadanie czwarte. Na prezent dla taty mama wydała 2 razy więcej niż na prezent dla syna. Prezent dla córki był o 10 zł droższy niż prezent dla syna. Za wszystkie prezenty mama zapłaciła 130 zł. Oblicz cenę każdego prezentu. Czyli z tego zadania musimy w pierwszej kolejności wywnioskować, czym jest x. Na prezent dla taty mama wydała 2 razy więcej niż na prezent dla syna. Czyli nie wiadomo, to jest prezent dla syna. Prezent syna. Wiemy, że prezent dla taty był 2 razy więcej, mama wydała 2 razy więcej, czyli był 2 razy droższy. Czyli 2x to jest prezent taty. Prezent dla córki był o 10 zł droższy niż prezent dla syna. Czyli x plus 10, bo jest o 10 zł, nie 10 razy, tylko o 10 zł, to jest prezent córki. Za wszystkie mama zapłaciła razem 130 zł. No to robimy to sobie. X dodać 2x dodać x plus 10 równa się 130. X dodać 2x to jest 3x plus x to jest 4x równa się 130 odjąć 10, 4x równa się 120. Obie strony dzielimy przez 4, czyli wychodzi nam, że x to jest 30 zł.
Czyli tak, syn to jest 30, tata to jest 60, a córka to jest 40 zł. I to jest na tyle w tym zadaniu. Zadanie piąte. W klubie żeglarskim liczba dziewcząt stanowiła 40% liczby chłopców, a po dołączeniu do klubu dwóch dziewcząt i jednego chłopca stanowi 50% liczby chłopców. Ile osób należy obecnie do klubu? A więc tak, w pierwszej kolejności musimy sobie rozpisać, czym będzie x. X to będzie początkowa liczba chłopców. Początkowa liczba chłopców. Dobra, tak to sobie rozpiszmy. Później wiemy, że liczba dziewcząt stanowi 40% liczby chłopców, czyli 40% z czego? Z x. Możemy zapisać, że to jest 0,4x i to jest początkowa liczba dziewczyn. Początkowa liczba dziewczyn. Ok, teraz czytamy sobie dalej. Przychodzą nowe osoby i zmienia się liczba chłopców i dziewczyn, czyli x plus 1 to jest nowa liczba chłopców i później dziewczyn było dwie więcej, czyli 0,4x plus 2 to jest nowa liczba dziewczyn. Dobrze. Co my czytamy dalej? Po dołączeniu do klubu dwóch dziewcząt i jednego chłopca w klubie żeglarskim po dołączeniu liczba dziewcząt po tym dołączeniu stanowi 50% liczby chłopców. Czyli możemy to sobie zapisać, że 0,5 czego x plus 1, czyli nowej liczby tych chłopców, to jest stanowi liczba dziewcząt. Stanowi liczba dziewcząt. Czyli teraz zapisując równanie 0,4x, czyli ta stara liczba dziewczyn, dodać 2, czyli tutaj dodajemy te dwie dziewczyny, to jest 50% tej nowej liczby chłopców, x plus 1.
Dobra, pomnóżmy to sobie wszystko razy 10. Ciach jest razy 10, będzie łatwiej, czyli to jest 4x plus 20 równa się 5 w nawiasie x plus 1. Robimy redukcję, wymnażamy tutaj sobie wszystko, czyli mamy 4x plus 20 równa się 5x plus 5, przenosimy i wychodzi nam 4x odjąć 5x, to się równa 5 odjąć 20, czyli minus x równa się minus 15, czyli x równa się 15. X to była początkowa liczba chłopców. Czyli tak, obecnie jest x plus 1, czyli mamy 15 plus 1 równa się 16 i to są chłopcy teraz, czyli obecnie, a dziewcząt jest tak 0,4 x plus 2, czyli to jest 0,4 razy 15 plus 2, czyli to jest 6 plus 2, to wychodzi, że to jest 8. Dobra, ile osób należy obecnie? I to są dziewczyny teraz. Dziewczyny teraz. Czyli jest razem 8 plus 16 to się równa 24. 8, a nie gwiazdka, przepraszam. 8 plus 16 to jest 24, czyli obecnie do klubu należą 24 osoby. I ostatnie zadanie, zadanie szóste. Babcia Marysia przygotowuje marynaty z warzyw i owoców. Sporządziła już dwie zalewy octowe o stężeniu 1% i 4%, a do przetworów jest jej potrzebna zalewa o stężeniu 2%. Ustal, o ile każdej z gotowych już zalew powinna zmieszać, aby otrzymać 60 g zalewy o stężeniu 2%. Czyli tak, tu musimy sobie oszacować jakieś nasze wiadome i niewiadome, których będziemy używać. Więc w pierwszej kolejności zaczniemy od tego, że x to jest zalewa o stężeniu 1%. X myślnik zalewa o stężeniu 1%.
Następnie y to będzie zalewa o stężeniu 4%. Zalewa o stężeniu 4%. Oczywiście to są masy tych wszystkich rzeczy. Dobra, no to teraz co? Wiemy, że łącznie powinniśmy mieć tego wszystkiego 600 gramów. Czyli x plus y to się równa 600 gram. Dobra. No to teraz obliczmy w takim razie, jaka będzie masa substancji o stężeniu 1%, czyli masa substancji o stężeniu 1% i obliczamy to tak, że 1% razy x, bo tak sobie oznaczyliśmy tamtą, to się będzie równało 0,01 x. Następnie masa substancji o stężeniu 4%. 4% i robimy to tak samo, że to jest 4% razy y, czyli to się będzie równało 0,04 y. Dobra. Teraz my musimy obliczyć masę substancji w 600 gramach o stężeniu 2%. Czyli mamy w takim razie 2% razy 600. Czyli to będzie 0,02 razy 600. A to nam daje w takim razie 12 gram. Ok. No i teraz co? Musimy sobie zauważyć, że suma masy substancji w zmieszanych roztworach musi być taka sama jak suma otrzymanym roztworze, czyli de facto 12 gram. Czyli mamy tak 0,01x dodać 0,04y powinno się równać 12. Wiemy też również, że razem x plus y równa się 600. Bo tutaj tak sobie to zapisaliśmy. Dobra, z tego równania tu możemy sobie wyznaczyć, ile wynosi sam x lub y.
X równa się 600 i przenosimy y na drugą stronę, czyli y minus 600. To wobec tego do tego równania tutaj zamiast x podstawimy 600 minus y. Czyli w takim razie sobie zapisujemy, że to będzie 0,01 razy w nawiasie 600 minus y dodać 0,04 y będzie się równało 12. Wymnażamy sobie teraz przed nawias to, co tam jest, czyli jest tak 600 razy 0,01 to wychodzi nam, już to sobie liczę, 6, czyli mamy 6, dodać, a w zasadzie odjąć 0,01 y, dodać 0,04 y równa się 12. Następnie przenosimy sobie i liczymy. Czyli mamy 0,03 y to się równa 6. Obie strony dzielimy przez 0,03, czyli jest 6 podzielić na 0,3 i wychodzi nam, że y równa się 200. No to skoro y równa się 200, to sobie to podkreślmy. To tutaj mamy x, x będzie się równać 600 minus 200, czyli x będzie się równać 400. I to jest nasza odpowiedź.